Witajcie w Holokronie. Dzisiaj mam dla Was małe zestawienie, czy też topkę blasterów ze świata Gwiezdnych Wojen. Nie brałem pod uwagę zaawansowanych karabinów blasterowych czy dział, ale raczej podręczne, szeroko dostępne modele, które mógł mieć przy sobie każdy gwiezdny pirat. Z czym więc najlepiej było biegać po galaktyce? Lekki blaster powtarzalny T21. Blaster ten mogliśmy zobaczyć już w Nowej Nadziei. Lekki powtarzalny blaster T21 jest wzorowany na prawdziwej broni używanej przez Brytyjczyków podczas II wojny światowej, zwanej Lewis Gun. W uniwersum ten blaster jest używany głównie przez imperialnych szturmowców, ale T21 używali również ludzie pustyni. Strzelał bardzo wolno, ale nadrabiał to ogromną siłą ognia na dużych dystansach. Nie miał również celownika optycznego, ale naprawiono to w późniejszej wersji w ciężkim blasterze T21B. DH-17. Pistolet blasterowy DH-17 był najsłynniejszym gnatem używanym przez rebeliantów. Nosił go również Lando Calrissian. Ten pistolet blasterowy najlepiej sprawdzał się na bliskim i średnim dystansie i był półautomatyczny. Można go również ustawić w tryb pełni automatyczny, ale wtedy całkowicie wyczerpuje zapas energii w ciągu 20 sekund. Do DH-17 można było dodać różne dodatki, takie jak kolba czy dłuższa lufa, aby przekształcić go w karabinek o większym zasięgu. Defender Sporting Blaster Pistol. Sportowy pistolet blasterowy Defender był małym pistoletem blasterowym krótkiego zasięgu, używanym m.in. przez księżniczkę Leję w Nowej Nadziei oraz wiceadmirał Holdo w Ostatnim Jedi. Na jednym ładowaniu był w stanie wystrzelić 100 strzałów i był skuteczny do 65 metrów. Te miotacze były używane głównie do samoobrony, ale zwykle mogły zabić opancerzonego osobnika z bliskiej odległości jednym strzałem. SoroSuub ELG-3A. Był to pistolet blasterowy średniego zasięgu używany głównie przez Królewskie Siły Bezpieczeństwa Naboo i samą królową Padme Amidale. Miotacz ten jest znacznie mniejszy niż przeciętny blaster, co czyni go idealnym wyborem dla arystokratów. ELG-3A był w stanie zadać zarówno śmiertelne obrażenia, jak i wystrzelić ogłuszające pociski na średnim dystansie. Ogólny projekt blastera jest wyjątkowy i został stworzony przez samego George'a Lucasa na podstawie wykonanego przez niego rysunku. E11. Większość z nas, a już na pewno ja, jeżeli myśli sobie o karabinie blasterowym, to widzi przed oczyma E11, czyli standardową broń imperialnych szturmowców. Był wysoce konfigurowalny i posiadał trójpozycyjną kolbę oraz teleskopowy dalmierz, dzięki czemu można było go używać jako pistoletu lub karabinu. Być może szturmowcy byliby w stanie trafiać w swoje cele, gdyby częściej korzystali z tych funkcji. Karabin blasterowy był także w stanie strzelać śmiercionośnymi lub ogłuszającymi pociskami, co czyniło go jeszcze bardziej wszechstronnym.
W E11 zastosowano również standardowe ogniwo zasilające zdolne oddać do 200 strzałów. EE3. Karabinek EE3 był używany przede wszystkim przez Fetta, ale używali go także inni łowcy nagród, np. Sugi. Blaster był w stanie wystrzelić pojedynczy potężny ładunek lub ogień w seriach po 3 strzały. Należy również do tej samej rodziny co E11, ale ma dłuższą okrągłą lufę i opcjonalną lunetę i lepiej sprawdza się na średnim dystansie. Karabin blasterowy A280. Karabin blasterowy A280 był szeroko używany przez Sojusz Rebeliantów, szczególnie podczas bitwy o Hoth. Był to blaster średniego i dalekiego zasięgu, wyposażony w lunetę ze zmiennym zoomem, składaną kolbą i zintegrowanym kompensatorem wylotowym. Był to blaster średniego i dalekiego zasięgu, wyposażony w lunetę ze zmiennym zoomem, składaną kolbę i zintegrowany kompensator wylotowy. Przed galaktyczną wojną domową A280 był używany głównie przez lokalne bojówki planetarne, dzięki czemu był powszechnie dostępny na czarnym rynku w celu zakupu przez rebeliantów. DC-15A. DC-15A był ciężkim karabinem powtarzalnym dalekiego zasięgu używanym przez wielu żołnierzy klonów podczas wojen klonów. Karabin blasterowy był w stanie oddać od 300 do 500 strzałów w zależności od ustawionej mocy karabinu. Model ten był również wyposażony w opcjonalną lunetę snajperską przymocowaną od dołu, którą można było przenieść do góry, aby walczyć na jeszcze większy dystans. Karabin był najlepszym wyborem dla klonów na szeroko otwartym polu bitwy i w przypadku walki na duże odległości. Był również używany w początkach Imperium przez szturmowców czystki. Amban Phase Pulse Blaster. Amban Phase Pulse Blaster był karabinem zakłócającym używanym przez Dina Djarina. Karabin ten był w stanie razić przeciwników prądem, a także całkowicie ich dezintegrować. Dzięki temu świetnie sprawdzał się na każdym dystansie i był idealny do zdobywania nagród, zarówno tych ciepłych, jak i zimnych. Karabin mógł być połączony z hełmem, umożliwiając tym samym podsłuchiwanie rozmów z dużej odległości. DL-44. Ciężki pistolet blasterowy DL-44 jest zdecydowanie jednym z najlepszych blasterów dla gwiezdnego awanturnika. Używał go sam Han Solo, głównie dlatego, że 44 była w stanie zadać ogromne obrażenia z bliskiej odległości, chociaż bardzo szybko się przegrzewała i była w stanie oddać tylko 50 strzałów, ale to najczęściej wystarczyło. Tobias Beckett używał karabinkowej wersji tego blastera z odłączaną kolbą, przedłużoną lufą i tłumikiem płomienia. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie podobne topki lub tematykę broni, to dajcie znać w komentarzach. Uszanowanie dla patronów serii i oczywiście niech moc blasterowych błyskawic zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.